Jak olejek z C B D wspiera mnie w leczeniu fibromialgii? E, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konopne Rozmowy Beaty i znowu jestem z gościem. I bardzo się cieszę, dlatego że mój gość, piękna kobieta, zgodziła się opowiedzieć o swojej chorobie. Mój gość to Daria Borowski, pasjonatka świadomego, holistycznego prowadzenia organizmu. Do tego wszystkiego e, nazywam się Beata Nowotnik, zainicjowałam Konopne Rozmowy Beaty, więc jestem tutaj z Wami i cieszę się, że Wy też bardzo często tutaj do mnie zaglądacie. Jeżeli mogę prosić, to proszę Was o udostępnienia po to, żeby można było pomóc innym osobom, a przecież pomagamy żyć pięknie. To jest nasza misja. Nasza, mój gość, Daria, zmaga się, powiem Wam szczerze, z paskudną chorobą, a mianowicie z chorobą, można powiedzieć, że żyje w przewlekłym bólu. Bólu stawów, mięśni, kości, tkanek miękkich, dotknie ucisk, ból. Do tego wszystkiego to jest taka choroba, która potrafi wyzwolić człowieku lęk, może też być taki wewnętrzny smutek, nawet i depresja. Dlatego dzisiaj bardzo chcemy się podzielić i opowiedzieć, jak Daria, od czego zaczęła, co się u niej zaczęło, jak to było, co się teraz dzieje, jak sobie poradziła. Daria, witam Cię bardzo serdecznie w moim programie.
Dzień dobry, witaj Beatko, witajcie kochani, może dobry wieczór, może zacznijmy od tego. Bardzo mi miło, wszyscy moi drodzy widzowie, nasi widzowie, że mogę dzisiaj Wam opowiedzieć o tej przewlekłej chorobie, ponieważ jak wiecie, żyjemy w środowisku, które niezbyt wiele wie na temat właśnie fibromialgii. Więc może, moi drodzy, zacznijmy od tego, że opowiem pokrótce, od czego się zaczęło, co miało główny wpływ na to, że w moim życiu zadziały się takie, a nie inne objawy chorobowe, które doprowadziły w rezultacie do tego, w jakim stanie zdrowia się znalazłam i co spowodowało, że jestem w takim stanie zdrowia obecnym, jakim jestem w tej chwili, dobrze? Więc może zacznę od tego, że moje życie od lat najmłodszych było po prostu stresujące. I ja jako dziecko obracałam się w środowisku, w którym no, bywało różnie, więc tutaj musiałam się nauczyć sobie radzić z tymi różnymi trudnościami jako taki młody, młody dzieciaczek, potem nastolatka, potem już dorosła kobieta będąca mężatką i młodą matką. Więc w momencie, kiedy ja urodziłam syna, zaczęły się tak naprawdę moje problemy. Ponieważ, moi drodzy, ja się zmagałam cały czas w moim życiu ze stresem i niekoniecznie byłam nauczona tego, jak sobie z nim radzić. Więc bardzo trudnym i przykrym następstwem było to, że miałam coraz więcej objawów psychosomatycznych i przewlekłych w moim organizmie.
Więc moi drodzy, tak.
Daria, przepraszam, wejdę Ci w słowo, bo coraz więcej osób się zbiera.
Bardzo cię proszę.
Kochani, jeżeli Was mogę prosić, udostępnijcie, dlatego że to naprawdę są cenne informacje, bo człowiek nie wie, co mu jest, a nagle się okazuje, że zasłyszana informacja może być przydatna i komuś pomożemy. Witam Andrzeja, witam Agnieszkę, witam Monikę, witam Pawła, super, że jesteście z nami.
Serdecznie.
Daria, oddaję Ci głos, przepraszam, ale to było ważne.
Nic się nie dzieje, kochanie, nic się nie dzieje. Także moi drodzy, zacznijmy od tego właśnie, że w momencie, kiedy ja urodziłam dziecko, doszły tak naprawdę inne ważne sprawy, odpowiedzialność. I ja w momencie, kiedy ja byłam już człowiekiem, który już miał jakieś przewlekłe symptomy w organizmie, ale oczywiście nie byłam na tyle świadoma, więc lekceważyłam to. Tabletka, przeszło, działamy dalej. Wiecie, jak to wygląda? No coś nas boli, lekceważymy to, bo jest od wszystkiego no, tabletka. Tabletka nas zawsze ratuje i ratowała także mnie. Więc moi drodzy, tak jak może powiem od początku, moja historia zaczęła się od tego, że ja bardzo skupiłam się na swoich, na swoim dziecku, na swojej pociesze. Jak wiecie, dla każdego rodzica, dla każdej matki najważniejsze jest dziecko. Więc w momencie, kiedy moje dziecko ciężko chorowało przewlekle na astmę i alergię, z czego z czasem je wyprowadziłam właśnie w sposób naturalny, ponieważ tutaj zawiodło dosłownie wszystko, sterydy, antybiotyki, wszelkie różne badania, to wszystko doprowadziło do tego, że stan mojego syna, zdrowie było coraz gorsze. Więc mojemu dziecku groziła tak naprawdę renta inwalidzka. W momencie, kiedy mój syn miał dziewięć lat, ja usłyszałam taki wyrok, ja się na to nie zgodziłam. I to była w moim życiu taka sytuacja zwrotna, bo ja wtedy postanowiłam, że i siebie, i moje dziecko z tego wyprowadzę. Że ja już dłużej nie pozwolę sobie na to, że będę królikiem doświadczalnym i ja, i moja pociecha. Więc moi drodzy, w momencie, kiedy rok później moje dziecko nagle pierwszy miesiąc w roku nie dostaje antybiotyku, bo spowodowały to naturalne sposoby leczenia i prowadzenia holistyczne organizmu, to otworzyło mi szeroko oczy. I w momencie właśnie wtedy, kiedy mój syn wyzdrowiał, stopniowo wracał do zdrowia, zaczął wracać do życia publicznego, zaczął regularnie uczęszczać do szkoły i na piłkę nożną, ja się posypałam zupełnie. Więc w momencie, moi drodzy, kiedy w moim życiu znalazłam pewnego rodzaju stabilizację, wtedy się zaczęło sypanie mojego zdrowia. Więc tutaj najważniejsze jest w tej chorobie to, że my musimy mieć spokój. Ja tego spokoju nie miałam za grosz. I w momencie, kiedy go otrzymałam w życiu, wszystko runęło. I co było wtedy najważniejsze?
Jak myślicie? Najważniejsze wtedy, wtedy było dla mnie to, żebym się wdrapała po tej drabinie i wydostała się z tej czeluści, z tej otchłani, bo to była totalna otchłań. Ja stopniowo zaczęłam się sypać. To były przeogromne, straszne, przewlekłe bóle głowy. To były migreny z aurą. Ja traciłam wzrok. Ja nie mogłam wrócić, jeśli to mnie złapało na mieście, nie mogłam wrócić do domu, nie mogłam kontynuować swojej pracy. Wahania nastrojów były przeogromne. Wahania mojej wagi to były takie skoki. dziesięć kilo plus, dziesięć kilo, kilo minus. Była tutaj regularna huśtawka hormonalna. Moi drodzy, w rezultacie takich przewlekłych stresów i potem w momencie, kiedy to wszystko ustało, doszło też do tego, że ja miałam guza lewej piersi, guza prawej piersi, miałam mięśniaka macicy, bardzo rozległą i poważną nadżerkę, cysty, torbiele i różnego rodzaju różne inne schorzenia.
Daria, ja po prostu za nie mówiłam. Szczerze mówiąc, dziękuję Ci, że przyjęłaś zaproszenie. To
Tego było, tego było, Beatko, bardzo dużo. Ja już po prostu sama nawet nie pamiętam, od czego się zaczęło. Więc w momencie, kiedy ja zaczęłam leczyć się, brać te leki na, to, na te wszystkie schorzenia, było jeszcze gorzej. Z czasem, i to był rok dokładnie dwa tysiące dziewiętnasty, powolutku zaczęły otwierać mi się oczy. I ja zaczęłam szukać, zaczęłam interweniować, zaczęłam sobie mówić, no przecież tyle lat już się leczę, a jest coraz gorzej, coś jest nie tak. Coś musi wpływać na mój stan, że jest coraz gorzej, a ja przecież się leczę, przecież ja o siebie dbam, chodzę na badania, tak, słucham lekarzy, robię co się tylko da. Już wtedy byłam na takim etapie, że już też wzięłam pod uwagę wszystko, co tylko możliwe, joga, medytacja, zdrowe odżywianie. To nie było takie odżywianie, że ja sobie dzisiaj odmówię cukru, a jutro sobie zjem tego cukiereczka. To była bardzo restrykcyjna dieta, moi drodzy, która stopniowo była wprowadzana w moje życie. Zacznijmy od tego, że w momencie, kiedy ja odstawiłam stopniowo te wszystkie leki, bo się bardzo zbuntowałam, doszłam do wniosku, że zaczynam swoje holistyczne podejście do zdrowia od ziół, od witamin, czyli suplementów różnych firm i że stopniowo będę wyprowadzała ze swojego organizmu szkodliwe tutaj pożywienie takie sztuczne, przetworzone. Więc ta moja przygoda trwała około dwóch lat, dwa tysiące dziewiętnasty rok do dwa tysiące dwudziestego roku, ale to musi być prowadzone w bardzo umiejętny i mądry sposób. W moim życiu troszeczkę jednak tego zabrakło, ponieważ ja też, jak wszyscy, uczyłam się, to było na metodzie prób i błędów. Więc tutaj, moi drodzy, brakło mi zwyczajnie czasu i zapału do tego, żeby wytrwać, żeby po prostu wytrwać. I po dwóch latach takich usilnych starań o swój organizm, o swoje ciało, tak naprawdę ja się rzuciłam na szerokie wody i wróciłam do starych nawyków.
Co spowodowało w rezultacie w bardzo szybkim czasie, bo w przeciągu dosłownie trzech miesięcy ogólnoustrojowe zakwaszenie organizmu i ogólnoustrojowe zapalenie organizmu, a także wykończenie układu nerwowego. Więc jak się domyślacie, następstwem właśnie tego rodzaju zapaleń doszło do tego, że ja pewnego dnia po prostu nie wstałam z łóżka. Moi drodzy, doszło do tego, że ja nie wstałam z łóżka. Osoba będąca pod ścisłą kontrolą i opieką dwóch psychoterapeutów, pod ścisłą kontrolą i opieką przez pół roku lekami lekkimi, psychotropowymi. I zgodziłam się na to tylko na pół roku, żeby sprawdzić, czy to pomoże. No niestety nie pomogło, moi drodzy. Nie pomogło, tylko wyciszało, zagłuszało prawdziwe objawy w organizmie. Ja byłam wyłączana tutaj emocjonalnie, ale problem dalej trwał. Tak naprawdę nic się nie działo na korzyść mojemu organizmowi. Więc w momencie, kiedy odstawiłam środki psychotropowe, a trwało to blisko sześć tygodni, to było bardzo trudne. Ja myślałam, że ja dostanę zawału, że ja po prostu zjadę. Że tak się skończy moje życie. Ja się żegnałam z moimi bliskimi, sobie wyobraźcie, bo ja z dnia na dzień stawałam się kaleką. Po prostu stawałam się kaleką. Ja przestałam, kochani, chodzić. Ja przestałam chodzić po schodach. Ja przestałam sama wychodzić z domu. Ja przestałam chodzić do toalety. Ja nie byłam w stanie zrobić sobie herbaty i jej podnieść, bo doszło do takiego stanu, że mój organizm zupełnie odmówił mi pracy. Ja zesztywniałam, moje mięśnie zesztywniały, jakbyście mnie zalali cementem, cały organizm zalany cementem, okropny ciężar ciała, przestraszne bóle, po prostu pieczenie, parzenie stawów, mięśni, kości, jakbyście mnie całą poszarpali ranami, zrobili mi rany i sypali jeszcze dodatkowo tam, nie wiem, solą, kropili cytryną, kwasem, to było niewyobrażalne bóle. Myślę dzisiaj z perspektywy czasu, moi drodzy, że pewne osoby tutaj na ziemi, bo świadomość już teraz tak do tego momentu mnie wprowadziła takiego emocjonalnego, że rozumiem, dlaczego dzisiaj jestem chora, ponieważ i dlaczego akurat ja na to zachorowałam, ponieważ trzeba naprawdę mieć kawał ciężkiego, że tak powiem, zapału, wewnętrznej takiej siły woli, że ja z tego wyjdę naturalnie, że ja jednak dam radę, że jak mi nikt nie pomógł, to ja muszę wziąć swoje życie tak naprawdę w swoje ręce, moi drodzy. Najważniejsze jest to, żebyśmy my się wzięli za siebie i żebyśmy my razem wspólnie tutaj ze sobą próbowali szukać innych rozwiązań. Kochani, ja szukałam innych rozwiązań. Ja na własną rękę zostałam z dnia na dzień sama, bo mi nikt nie mógł pomóc. Do mnie mówili, jak taka młoda może być taka chora. W moich badaniach wychodziło wszystko, że ja jestem zdrowa jak ryba. Wszystko było na poziomie tak dobrym, że no lekarz patrzył tak, a ja umierająca, nie, nie mąż podprowadzał do gabinetu, bo ja sama o własnych siłach nie mogłam dojść do gabinetu.
Daria, co robiłaś? Jakbyśmy tak w, w paru słowach powiedzieli, no ja, tu pisze Agnieszka, że jest pod wrażeniem, a ja po prostu, brzydko mówiąc, mnie zatkało. Co robiłaś? Tak, żeby dać ludziom podpowiedź, rozwiązanie. Oczywiście ten program ma charakter informacyjny, natomiast no, warto ludziom podpowiedzieć.
Oczywiście, oczywiście. Moi drodzy, co było najważniejsze? Trenujmy już dziś, nawet jeśli nie jesteśmy chorzy przewlekle, to trenujmy już dziś siłę woli, bo kiedy w momencie, kiedy dojdzie przypadkiem, a może się to naprawdę przydarzyć każdemu, bo możemy o siebie dbać, możemy robić cuda na kiju, naprawdę może się przydarzyć choroba, to najważniejsze w takim momencie będzie to, żebyście mieli silną wolę i bo dzięki temu tak łatwo się nie poddacie. Dzięki temu nie będzie tak łatwo was złamać. Więc moi drodzy, w momencie, kiedy ja tak ciężko zachorowałam, te pierwsze sześć tygodni było najgorsze. Wyobraźcie sobie, ja stanęłam na głowie. Zastosowałam tak restrykcyjną dietę, tak restrykcyjną, że dosłownie mój organizm chyba zżerał się od środka sam, kiedy zjadał te, naj, te zanieczyszczone komórki. Ja piłam wyłącznie soki, jadłam wyłącznie warzywa i owoce, ale też pamiętajmy o tym, że to była dieta wprowadzana w przeciągu miesiąca. Nie natychmiast, bo może dojść do zapaści organizmu. To jest niestety niebezpieczne. Tu trzeba to robić świadomie i mądrze. Nie można sobie tutaj w tej kwestii żartować. Więc kochani, odstawiłam wszystkie produkty przetworzone. Piłam tylko i wyłącznie wodę, piłam tylko i wyłącznie soki z owoców i z warzyw, jadłam warzywa i owoce, nic poza tym. I tak przez rok czasu, moi drodzy. Do tego wprowadziłam wyłącznie naturalną suplementację, żadnych dodatkowych środków chemicznych, żadnych, i wprowadziłam zioła. W następstwie trwało to około, około pierwsze trzy miesiące, bardzo ciężko było, bo to, to człowiek, który leży, przykuty jest do łóżka, nie ma właściwie wyboru. Albo wstaniesz na kolanach, dojdziesz do tego blatu i przygotujesz sobie te zioła, albo nie wstaniesz i jutro będzie jeszcze gorzej. I ja sobie zdawałam z tego sprawę. Więc moi drodzy, ja to robiłam bardzo skrupulatnie, ale miałam determinację, ogromną determinację. I w rezultacie doszło do tego, że trzy miesiące później wszyscy byli zdziwieni, że ja poszłam w góry. Ale kiedy poszłam w góry, było bardzo ciężko, kijki, wiecie, pomoc męża, pomoc syna. Doszłam na tą górę, zeszłam na dół i dotarło do mnie, że ja jestem w stanie dokonać więcej, ponieważ ja, mimo tego, że poszłam w te góry, ja czułam dalej ogromny ból. Do tego stopnia, że moje bóle uniemożliwiają mi pracę fizyczną. Nie jestem w stanie pracować fizycznie, fakt faktem do dziś, ale dzięki temu, że w końcu posłuchałam tutaj Beatki i właśnie Agnieszki, naszej bliskiej, kochanej dziewczyny, no powiem Wam, ja zrobiłam do tej pory wszystko i mimo to czułam ból. Ja spróbowałam naprawdę, co tylko się da.
Dieta, woda, którą piłam, plus podejście holistyczne, całościowe do organizmu spowodowało jedynie to, że ja stanęłam na nogi, że ja mogę wkoło siebie zrobić i mogę na przykład zabrać psa na spacer. Ale dla mnie to jest za mało, bo ja wierzę głęboko w to, że jestem w stanie zupełnie wyzdrowieć. Jeśli ktoś mi mówi, że jesteś chora przewlekle i że nigdy z tego nie wyzdrowiejesz, to mnie tylko wkurza. Taka jest prawda. Mnie tylko wkurza i nastawia, no to się przekonamy. Bo kiedy ostatnio doktor powiedział mi, ma pani nowotwór, to ja do niego powiedziałam tak, no to co, widzimy się za dwa lata i pan sprawdzi, że go nie ma? Ja się podstawię. Ale wtedy pan mi zrobi dowody na to, że w sposób naturalny było na U S G duży guz dziesięciocentymetrowy, a dzisiaj ma półtora centymetra. Jak to się stało, prawda? Więc to jest wszystko kwestia świadomości, w co my jesteśmy w stanie jako osoby uwierzyć. I moi drodzy, ja próbowałam wszystkiego. Próbowałam najróżniejszych sposobów leczenia naturalnego, bo nie wchodzi w grę żadne farmakologiczne. Dla mnie to już po prostu do organizmu, który i tak ma już problemy z układem limfatycznym, z przepływem tutaj krwi i w ogóle cały mój układ odpornościowy, trawienny, limbiczny jest po prostu uszkodzony, więc ja tutaj nie ma szans, żebym doprowadzała dodatkowo jakieś środki farmakologiczne. Ja postanowiłam, że pójdę w olejki C B D. Ale moi drodzy, pojawił się problem, ponieważ ja kupując najróżniejsze olejki C B D, najróżniejszych firm, które były wcale nie tanie, kosztowały kupę forsy, nie ukrywajmy. One zamiast mi pomagać, one mi dokładały. W moim życiu pojawiały się dziwne bóle głowy, dziwne zawroty, jakieś utraty tutaj czucia w rękach, w stopach. Ja nie potrafiłam złapać równowagi, byłam jeszcze bardziej nerwowa, ja byłam tak zdenerwowana, ja nie potrafiłam spać. Ja wybuchałam po prostu, ludzie kochani, agresją. Te olejki, jedno było napisane, ale to się nie działo naprawdę w moim organizmie, ja tego nie, nie odczuwałam. I trafiłam na olejek, który tutaj chciałam Wam opowiedzieć, z konopi siewnej, olejek dziesięcioprocentowy, który kupiłam dosłownie trzy tygodnie temu. I moi drodzy, pierwszym objawem w momencie, kiedy sięgnęłam po ten olejek, dosłownie to było jedno pod język takie psiknięcie, to są bodajże dwie kropelki. Pierwszym dobrym objawem, który otrzymałam w dobrostanie po tym olejku, to było kompletne wyciszenie mojego zwariowanego układu nerwowego. Ja po prostu poczułam w końcu wewnętrzny spokój. To po prostu nie da się opisać. Jak choruje, chorujecie przewlekle i nagle okazuje się, że nic wam nie pomaga, a nagle jest jakiś cud, który jest w dodatku naturalny, bez jakichkolwiek dodatków chemicznych, który w żaden sposób nie wpłynie na wasz organizm w jakiś niepożądany sposób, nie uszkodzi wam organów wewnętrznych, nie zniszczy wam waszego układu przede wszystkim tutaj trawiennego, bo najważniejsze są jakby nie było no tutaj żołądek i jelita, to zaczynacie być w niebo wstąpieni.
Ja poczułam się w niebo wstąpiona. Spałam pierwszą noc jak zabita. Na mnie ten olejek zadziałał niesamowicie. Moi drodzy, w następnej kolejności było to, ja olejek zażywam trzy razy dziennie, trzy razy dziennie po dwie kropelki, że ja odczuwam luz w organizmie. Moje mięśnie zaczęły mięknąć, co po prostu dla mnie jest innowacyjne, bo te cuda na kiju, to wszystko, co ja robiłam do tej pory, tak naprawdę mogłam od razu znaleźć ten olejek i miałabym z głowy. Już może dwa, trzy lata temu byłabym po prostu zdrowa. A ja dzisiaj po trzech tygodniach, moi drodzy, czuję się zdecydowanie lepiej, co jest niesamowicie innowacyjne, ponieważ nam ludziom chorym na fibromialgię wmawia się, że nam się nie da pomóc, że my musimy nauczyć się z tą chorobą żyć.
Daria, sama nie wiem, co powiedzieć. Bardzo się cieszę, że taki masz rezultat. To jest naprawdę coś fantastycznego. Mnie zaskoczyło wczoraj spotkanie z Twoją koleżanką, i gdzie powiedziałaś, słuchaj, mnie nie boli. O co w tym wszystkim chodziło?
Dokładnie. Wiesz co, ja sama jestem zaskoczona, bo do mnie osoby przewlekle chorującej, gdzie każdy z każdej strony ci mówi, gdzie też słyszysz od koleżanek, które chorują na to samo, że wiele lat się z tym zmagają, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat i te osoby są na psychotropach, one biorą ciężkie leki, żeby w ogóle przetrwać dzień, a ja żyję zupełnie bez leków, nie przyjmuję nic na daną chwilę. Ja na daną chwilę nie biorę nic, bo ja po prostu biorę olejek i ja odczuwam wewnętrzny spokój, rozluźnienie, moje mięśnie nie, nie pieką, nie bolą. No, myślę, że im dłużej będę korzystała z tego olejku, tym lepiej będę się czuła. A do tego jeszcze, co jest najważniejsze, olej, który ja piję i też właśnie połączony z olejkiem C B D z konopi siewnej, z naszej tutaj ekipy, no to powiem Wam, moi drodzy, no to robi robotę. Bo ponieważ oleje, które wytwarza Sativa Life, olejki konopne, które wytwarza Sativa Life, to jest coś niesamowitego. Skład, jaki zawierają, dla mnie jest innowacyjny, zwłaszcza olej z rokitnika, bo ja bardzo uważam olej z rokitnika za niesamowite cudo natury i dla mnie to jest po prostu błogosławieństwo, że trafiłam na taką, na taką możliwość i na takie, takie, to jest dla mnie takie po prostu dostąpienie pewnego rodzaju wyróżnienia, że ja mam szansę jako chyba jedna z pierwszych osób chorych na fibromialgię zażyć tego produktu, spróbować go na samej sobie i faktycznie potem móc powiedzieć ludziom tak prawdziwie i szczerze, człowieku, ty nie musisz wcale każdego dnia umierać z bólu, bo wystarczy, że przy holistycznym podejściu naturalnym do twojego organizmu dieta, tak, tutaj musi być odpowiednie towarzystwo, toksyczne nie wchodzi w ogóle w grę, mental, psychika I właśnie te oleje, i ty dochodzisz do równowagi. Każdy, wiadomo, potrzebuje inny okres czasu. Czy to jest sześć tygodni, czy trzy miesiące, czy pół roku, nieważne. Każdy jest indywidualnym tutaj stworzeniem boskim i trzeba wziąć pod uwagę to, że mamy być po prostu cierpliwi i w ufności, w ufności i w nadziei, że to właśnie ja sobie z tą chorobą poradzę i że to właśnie te produkty mi pomagają, bo pomagają.
Daria, to ja jeszcze, tak jak powiedziałaś, myślę, że to jest cenna informacja. Kochani, na rynku jest mnóstwo olejków. E, olejków z C B D. Słuchajcie, kluczowe jest w tym, żeby wybrać olejek, czy mówi się teraz olej z C B D, który jest z konopi siewnej, ale uwaga, która konopia siewna jest przebadana pod kątem czystości. Konopia, która rośnie w Polsce, która pochodzi z plantacji bio. Co jest jeszcze kluczowe, żeby olej z C B D tłoczony był na zimno, na surowo, full spectrum raw. Dla osoby dorosłej jest to olej dziesięcioprocentowy, żeby był szczelnie zamknięty, żeby był z pompką, żeby C B D osadzone było na oleju konopnym. Dlaczego na to zwracam uwagę? Dlatego, że zdarzyło mi się już, i nie wiem, jaki Daria stosowała wcześniej olejek, że C B D było osadzone na oleju rzepakowym, sezamowym, et cetera. To nie jest olej terapeutyczny. To nie jest olej C B D, który nam pomoże. To, co ważne, my ma, jest tutaj certyfikat na czystość konopi, certyfikat na skład kannabinoidów, certyfikat, który został, że tak powiem, potwierdzony przez zespół profesora Dawidowicza na Uniwersytecie, Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Czystość konopi, czyli certyfikat na czystość konopi to jest niezależne akredytowane laboratorium Hamiltona, czyli można powiedzieć, że my mówimy o olejku, który jest Mercedesem, może Porsche w takiej kategorii. Olej jest gorzki, piekący i taki ma być. I jeżeli chcecie więcej informacji, to ja Was zachęcam do tego, żeby się z Darią skontaktować, żeby po prostu dopytać Darię. Daria bardzo dużo informacji już, ponieważ sama jestem zainteresowana, z jednej strony doświadczyła, z drugiej strony też uzyskała. Co jest jeszcze ważne? A Daria wspomniała o takim mieszaninie oleju, olejów, to jest cocktail oil, tak się nazywa, to jest mieszanina pięciu olejów, oleju z, z rokitnika, z dzikiej róży, z nieblanszowanych migdałów, z konopi siewnej i z wiesiołka, który pijemy. I uwaga, pijemy, nie polewamy sobie coś, tylko ważne jest to, żeby przyjąć łyżkę stołową dziennie, który zawiera cały A D E K, czyli witaminy A, D, E i K, dzienne zapotrzebowanie na te witaminy, który zawiera kwasy L A, G L A, który ma omegi i ma omegę siedem.
Mhm.
Więc zwracamy Wam na to uwagę. Zobaczcie, Daria o tym oleju mówiła, więc chciałam Wam powiedzieć o, o czym, o jakich produktach my mówimy. Daria, Podsumowując, jakbyś jeszcze mogła powiedzieć, bo Ty prowadzisz taką grupę, dosłownie w paru słowach, bo już dwadzieścia cztery minuty upłynęły, zobacz, jak ten czas leci.
Dobrze. No, zapomniałam.
Powiedz o tym.
<laughs> Zapomniałam o tym powiedzieć, kochanie. Moi drodzy, ja serdecznie zapraszam, jeśli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, jak tutaj w sposób naturalny, holistyczny podchodzić do swojego organizmu, ciała, zdrowia i duszy, to serdecznie Was zapraszam na moją grupę tu i teraz kropka Nadadi Kadara na Facebooku. Tam możemy porozmawiać, tam możemy otworzyć ze sobą kontakt i dowiecie się dosłownie wszystkiego, co Was interesuje. Serdecznie Was zapraszam.
A możesz powiedzieć, skąd ta nazwa? Bo sama Cię o tą nazwę zapytałam, bo taka dla mnie tajemnicza, nie ukrywam. <laughs>
Nazwa Nadadi Kadara to jest mój pseudonim duchowy, który dostałam, można powiedzieć, w wejściu w stanie medytacyjnym. Wtedy byłam na takim poziomie duchowości, więc ja bardzo tutaj wchodziłam w głębokie stany medytacyjne i tam usłyszałam, bo zadałam takie pytanie w wymiarze, w wielowymiarze, jak ja mam naprawdę na imię i nazwisko. No i taką dostałam <laughs> tam, takie dostałam tam swoje dane i to po prostu zaczęłam używać.
Dobrze, Daria, jest prośba, żebyś po pierwsze napisała w komentarzu, ale to w komentarzu napiszemy tą nazwę, ale w komentarzu, który będzie pod naszym postem, wiesz, pod naszym wywiadem damy link do grupy, napiszesz tą nazwę, napiszesz, jak cię można znaleźć, żeby osoby po prostu, które się otworzą na to, bo teraz jesteśmy na Facebooku, słuchają nas osoby na Facebooku.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, nie ma problemu. Dobrze. Dobrze.
Będzie ten wywiad, słuchajcie, zamieszczony na YouTube, Konopne rozmowy, rozmowy Beaty, jak olejek z C B D wspiera mnie w leczeniu fibromialgii. Taki będzie tytuł. Więc jeżeli macie kogoś takiego, będziecie chcieli ten ym, film znaleźć, to odezwijcie się do mnie, czy do Darwi, czy poszukajcie na Facebooku i podeślijcie po to, żeby po prostu pomagać ludziom. Ostatnie zdanie.
Dokładnie. Ja od siebie, ja od siebie tylko dodam jedno zdanie do wszystkich osób chorujących na fibromialgię. Moi drodzy, nigdy nie dajcie się złamać, bo to wy jesteście siłą, to wy jesteście niezniszczalni i to od was zależy, jak będziecie traktowani. Więc tutaj możecie podejść do siebie holistycznie, naturalnie i żyć, albo dać się powoli zabijać. Także życzę wam najmądrzejszych decyzji waszego życia.
No mocne. Kochani, a ja Wam bardzo dziękuję za to, że, że jesteście tutaj ze mną, że tak licznie przybywacie na te moje wywiady. Ja staram się naprawdę dawać Wam ogromną wartość, żebyśmy mogli też pomagać innym osobom. Także za to Wam bardzo dziękuję. Pomagamy żyć pięknie i oczywiście te informacje, które są zamieszczone w tym programie, mają charakter informacyjny.
Oczywiście.
Dziękuję w takim razie za spotkanie. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Daria, dla Ciebie od Andrzeja. Tutaj jeszcze są piękne, tak, pięknie, a tu od Twojego małżonka też pozdrowienia, także no.
Dziękuję wzajemnie, Andrzej. Dziękuję, Mareczku.
Dziękujemy Wam, kochani, bardzo i do zobaczenia.
Serdecznie pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.